Zmiany, zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany w pączku. Przez ostatnie paręnaście odcinków siedziałem sobie w tej romantycznej atmosferze, przy świeczuszce i sobie tak gadałem. Straszne nudy. Pączek dzisiaj od 1 czerwca będzie zdecydowanie krótszy, bardziej intensywny, bardziej szalony, ale tak samo beznadziejnie głupi i bezsensowny.
Nie łudź się!
Zero jakiegokolwiek pożytecznego kontentu. 1 czerwca, Dzień Dziecka, wiek 8 lat, miejsce akcji, plac przed Miejskim Domem Kultury, pełno dzieciaków, halastra, śpiewy, tańce.
Ogórek, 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 zielony ma garniturek, czapkę i sandały, zielony, zielony jest cały.
I nagle przyjeżdżają strażacy swoim wielkim wozem czerwonym. Chłopaki podekscytowani, podlatują, oglądają, co się będzie działo. I wtedy strażacy wyjmują jakieś swoje urządzenia, jakieś pompy, nie wiadomo co, i zaczynają pompować na ostro. Zaczynają bić taką wielką, białą pianę. I po prostu byłem mały, więc to wydawało mi się ogromne, ale pamiętam, że tej piany było po prostu potąd. Wchodziłeś do tej piany i znikałeś. Ale to była po prostu ekscytująca zabawa, cały mokry, cały w tej pianie, od stóp do głów i po prostu, wiesz, tam ganianie. Mój kumpel z podstawówki, Kuba, zgubił w tej pianie buta. Dobrze, że miał blisko do domu, bo skubany wracał w skarpecie i w jednym bucie, wiecie, o co chodzi? I to był najlepszy dzień dziecka w moim życiu. W ogóle dzieciństwo było spoko, pomimo tego, że w moich czasach dostawało się 20 zł kieszonkowego na cały miesiąc. I musiało starczyć na wszystko. Zakończymy dzisiejszy odcinek sucharem. Przybiega sąsiadka do sąsiadki. Chodź, Zosia, opowiem ci kawał taki, że ci cycki opadną. Sąsiadka odwraca się z zaciekawieniem. No dawaj. Uuu, Hela. Widzę, że ty już go znasz. Właśnie zjadłeś pączka.